Zgodnie z wieloletnią tradycją plac przed Pomnikiem Harcerskim był w Ostrzeszowie miejscem, gdzie oddano hołd ofiarom II wojny światowej. 1 września w 86. rocznicę wybuchu jednego z największych konfliktów zbrojnych w dziejach świata zebrali się tam przedstawiciele władz samorządowych i licznych organizacji społecznych oraz młodzież szkolna i harcerze. Uroczystość zapoczątkowało odpalenie znicza pamięci przez sztafetę, która dostarczyła ogień pokoju z Wielunia, pierwszego polskiego miasta zbombardowanego przez hitlerowców. Wśród grupy biegaczy znalazł się starosta ostrzeszowski Dariusz Świtoń.
Przynieśliśmy razem ten płomień, aby zagościł w waszych sercach, bo to płomień, który nie ma nieść zniszczenia, a ma nieść pokój i miłość. Cieszę się, że jest z nami dziś tyle młodzieży. To takie obchody rocznicowe to najlepsza lekcja patriotyzmu i odpowiedzialności.
To przesłanie, które przynieśliście dzisiaj wraz z tym transparentem, z panem starostą, to jest przesłanie, które jest wołaniem o przyszłość, ale jednocześnie też wołaniem o pamięć. O pamięć, która jest też uprzedmiotowienia tym kurhanem, na którego szczycie jest lilijka. Bo tutaj w tym kurhanie na 60-lecie powstania harcerstwa na ziemi ostrzeszowskiej zostały pomieszczone urny z wszystkich pól bitewnych, które są wymienione tutaj na otoczeniu tegoż miejsca pamięci.
Jako wszyscy tutaj obecni, którzy pragniemy pokoju, co możemy zrobić? Wiele. Możemy w swoich środowiskach, gdzie uczymy się, pracujemy, żyjemy, tworzyć miłość, szacunek do każdego człowieka, bo wtedy będzie to się rozlewać na większe obszary i środowiska. Bo i też doświadczamy tej nienawiści także i w naszej ojczyźnie. Kłótnie, spory. Czy to buduje pokój? Czy to buduje właśnie rozwój? Dlatego też módlmy się o ten pokój. Módlmy się za tych, którzy walczyli o pokój, którzy oddali życie za pokój, za wolność, niepodległość. Prośmy Boga, który jest księciem pokoju, aby zapanował ten pokój w naszych sercach, w naszych rodzinach, W naszych miejscach nauki, pracy, tam gdzie żyjemy, poruszamy i się jesteśmy. Módlmy się o ten pokój i zgodę w naszej ojczyźnie. Módlmy się o ten pokój na całym świecie, a zwłaszcza tam, gdzie toczą się wojny i gdzie giną niewinni ludzie.
To Niemcy rozpoczęli drugą wojnę światową. To Niemcy napadli na Polskę. To Niemcy budowali obozy koncentracyjne i to Niemcy mordowali w tych obozach miliony. I myślę, że trzeba odważnie powiedzieć, że dość mówienia o nazistach z kosmosu. Naziści mieli swoje imię i nazwisko. Naziści to byli Niemcy. To byli ludzie w mundurach Wehrmachtu, w mundurach SS. To byli ludzie z pełnym poparciem społeczeństwa. I myślę, że trzeba mówić otwarcie, że to była niemiecka machina zbrodni, a nie jakaś anonimowa ideologia. I dzisiaj, kiedy elity, niemieckie elity próbują wybielać tą historię, my musimy mówić prawdę, jaka była. Sprawcą wojny i ludobójstwa podczas II wojny światowej byli Niemcy. Polska pamięta. Polska nie zapomni. Polska będzie mówić o prawdzie całemu światu. I dzisiaj my tutaj wszyscy, jak stoimy, jesteśmy zobowiązani, by właśnie tak mówić. Było dzisiaj sporo słów o miłości. Myślę, że nie można mówić o miłości bez uczciwego rozliczenia historii.
Kulminacyjnym momentem uroczystości było złożenie wiązanek kwiatów przez przybyłe delegacje.